Skutki zmiany stóp procentowych dla gospodarki i biznesu. Zmiany stóp procentowych są jednym z najważniejszych narzędzi, którymi dysponują banki centralne do regulowania koniunktury gospodarczej. Ich modyfikacje mają dalekosiężne konsekwencje dla wszystkich sektorów gospodarki, wpływając na koszty kredytowania, zachowania konsumentów, inwestycje biznesowe oraz ogólną stabilność finansową. W niniejszym artykule omówione zostaną mechanizmy, przez które stopy procentowe wpływają na gospodarkę, ich wpływ na decyzje inwestycyjne i finansowanie oraz strategie adaptacyjne. Przedstawimy również metody prognozowania zmian stóp procentowych. A K stopy procentowe wpływają na gospodarkę. Stopy procentowe, ustalane przez banki centralne, są kluczowym narzędziem polityki pieniężnej, mającym na celu kontrolowanie inflacji oraz stymulowanie wzrostu gospodarczego. Niskie stopy procentowe zwykle sprzyjają zwiększeniu wydatków konsumenckich i inwestycyjnych poprzez obniżenie kosztów pożyczek, co przekłada się na wzrost popytu na rynku. Z kolei wyższe stopy procentowe mogą hamować nadmierne wydatki i inwestycje, kontrolując inflację, ale jednocześnie mogą prowadzić do spowolnienia wzrostu gospodarczego. Zmiana stóp procentowych wpływa również na kursy walut, co ma znaczenie szczególnie dla krajów silnie zależnych od eksportu i importu. Obniżenie stóp procentowych może prowadzić do osłabienia waluty, co z kolei może zwiększyć konkurencyjność cenową eksporterów na rynkach międzynarodowych. Jednakże osłabienie waluty podnosi koszty importu, co może negatywnie wpływać na bilans handlowy kraju. Stopy procentowe mają także bezpośredni wpływ na rynki finansowe, w tym na ceny obligacji i akcji. Generalnie, obniżenie stóp procentowych może prowadzić do wzrostu cen akcji, ponieważ inwestorzy szukają alternatywnych miejsc dla swojego kapitału, oferujących wyższą stopę zwrotu niż nisko oprocentowane obligacje. Wpływ stóp procentowych na decyzje inwestycyjne i finansowanie. Decyzje inwestycyjne przedsiębiorstw są silnie zależne od kosztów finansowania, które są bezpośrednio powiązane ze stopami procentowymi. Obniżenie stóp procentowych zazwyczaj zachęca do zwiększenia inwestycji kapitałowych poprzez tańsze źródła finansowania. Przedsiębiorstwa mogą skorzystać z niższych kosztów kredytów na rozwój operacyjny, badania i rozwój czy ekspansję rynkową. Z drugiej strony, podwyższenie stóp procentowych może skłonić firmy do ograniczenia wydatków inwestycyjnych i zwiększenia oszczędności, co ma na celu zabezpieczenie płynności finansowej. Wpływ zmian stóp procentowych na finansowanie firm może być także zróżnicowany w zależności od ich struktury kapitałowej i zdolności do generowania przepływów pieniężnych. Firmy z dużym udziałem długu mogą odczuwać większe obciążenie w okresach wysokich stóp procentowych, co może ograniczać ich zdolność do finansowania bieżącej działalności i inwestycji. W takich okolicznościach zarządzanie strukturą kapitałową i optymalizacja portfela finansowego staje się kluczowe dla utrzymania stabilności finansowej. Strategie adaptacyjne firm do zmian stóp procentowych.
Firmy, aby skutecznie zarządzać wpływem zmian stóp procentowych na swoją działalność, muszą stosować elastyczne strategie adaptacyjne. Jedną z takich strategii jest dywersyfikacja źródeł finansowania oraz unikanie nadmiernej zależności od długu. Przedsiębiorstwa mogą również stosować instrumenty zabezpieczające, takie jak opcje stopy procentowej, aby zabezpieczyć się przed ryzykiem wzrostu kosztów długu. Inną strategią jest prowadzenie regularnej analizy scenariuszowej, która pozwala przewidywać potencjalne zmiany w otoczeniu makroekonomicznym i odpowiednio dostosowywać plany operacyjne i inwestycyjne. Firmy mogą także zwiększać swoją elastyczność operacyjną poprzez automatyzację procesów i ograniczanie kosztów stałych, co umożliwia szybsze dostosowanie do zmieniających się warunków rynkowych. Prognozowanie zmian stóp procentowych i ich wpływu. Dla firm istotne jest nie tylko reagowanie na bieżące zmiany stóp procentowych, ale również ich przewidywanie. Skuteczne prognozowanie pozwala na wcześniejsze przygotowanie się do zmian warunków finansowania i ich wpływu na działalność gospodarczą. Prognozy te opierają się na analizie wskaźników ekonomicznych, takich jak inflacja, bezrobocie, P K B oraz polityk pieniężnych stosowanych przez banki centralne. Firmy korzystają z różnorodnych narzędzi analitycznych, takich jak modele ekonometryczne, symulacje Monte Carlo czy analiza scenariuszowa, aby ocenić możliwe trajektorie zmian stóp procentowych. Rozumienie tych trendów umożliwia lepsze planowanie strategiczne i finansowe, minimalizując negatywne skutki niespodziewanych zmian stóp.